Witam serdecznie Państwa na kolejnej sesji poświęconej modułowi REFUNDACJE. Nazywam się Andrzej Szymczyk, reprezentuję firmę Netsoft24 z Wrocławia. Jesteśmy producentem programu Merlin. Program Merlin jest takim systemem do obsługi procesów biznesowych, które występują w cechach rzemieślniczych i w izbie rzemieślniczej. A dzisiejsza sesja poświęcona jest refundacjom, a ściśle mówiąc wnioskom o płatność i jakby kolejnym elementom, które jakby kontynuują ten proces biznesowy obsługi refundacji. Czyli w tej części drugiej będziemy mówili o tym, w jaki sposób wniosek, który złożyliśmy do OHP, omawiany w tej części pierwszej, zmienić na umowę. Jeżeli tą umowę już będziemy mieli wprowadzoną w systemie, to w jaki sposób wygenerować wniosek o płatność, a właściwie cyklicznie generować wnioski o płatność do umowy, która została zarejestrowana. Ponieważ w tych wnioskach o płatność istotnym elementem jest to, w której klasie uczeń w tej chwili realizuje swoją naukę, to pokażę też taki seryjny formularz do promocji do klas wyższych, tak żeby w Merlinie w bardzo łatwy i szybki sposób wskazać, który uczeń w której klasie obecnie jakby realizuje tą naukę. I na samym końcu pokażę rejestrację wpłat, po to, żeby po zarejestrowaniu tej wpłaty tak naprawdę mieć już ostatecznie informację, o co zawnioskowaliśmy do OHP, a co już spłynęło i co pozostaje do jakby jeszcze rozliczenia. Żeby to wszystko pokazać, to znowuż przechodzimy do samego programu. Tutaj jestem na kartotece rzemieślnika NetCRM Andrzej Szymczyk, który służy do właśnie prezentacji wszystkich funkcjonalności do celu właśnie tych wszystkich filmików instruktażowych. Będziemy dzisiejszą tą prezentację opierali o kartoteki dwóch uczniów, pani Agaty Dąbrowskiej i Anny Walczak. Pani Agata Dąbrowska uczy się już u tego rzemieślnika od września roku 2022, czyli w sierpniu skończy pierwszą klasę i właściwie od 1 września rozpocznie klasę drugą. Dla niej jest w tej chwili złożony wniosek o OHP, trochę z opóźnieniem, bo mogliśmy to zrobić dużo wcześniej, no ale możemy tak naprawdę zawnioskować, dostać umowę i później rozliczyć płatność jednorazowo dla wszystkich wcześniejszych okresów, których to nie rozliczyliśmy jeszcze. Dla pani Anny Walczak właściwie zawnioskowaliśmy o umowę z OHP. Tą umowę dostaniemy, ale żeby rozliczyć pierwszą płatność, musimy poczekać do 1 października, dlatego że wnioski o płatność zawsze będziemy składali w momencie, kiedy już miesiąc się skończy.
Tutaj chodzi o to, żeby wszystkie ewentualne zwolnienia chorobowe i inne nieobecności zostały zarejestrowane i żeby jakby refundacja wynagrodzenia wynikała nie tylko z dni, które w danym miesiącu są, ale także z dni nieobecności, które też trzeba tutaj uwzględnić. <clears throat> Dobrze, no to idźmy może już do modułu refundacji. Tutaj w tej pierwszej części filmu założyliśmy kartotekę. Widzimy, że wniosek został złożony. Czekamy na umowę z OHP. Ta umowa do nas przyszła. Więc wchodzimy na kartę <clears throat> takiej umowy. Tutaj będziemy mieli w tej chwili już dwa guziki. Wniosek OHP, który możemy w trybie ciągłym edytować i zmieniać, aż do momentu, kiedy nie zarejestrujemy umowę. Ponieważ ta umowa przyszła, więc wchodzimy na kartę tej umowy. Widzimy, że w tej umowie są dwie osoby. Gdyby z jakiegoś powodu nie były dwie osoby, które zawnioskowaliśmy, możemy tutaj tą liczbę osób ograniczyć. Wpisujemy numer tego wniosku, numer umowy. Numer wniosku, który złożyliśmy, został nadany przez OHP i ten proponuję, żebyśmy tutaj wprowadzali. Numer umowy też z tej umowy. Datę umowy możemy wpisać taka, jaka ona tam gdzieś była. Obowiązuje, proponuję, żebyśmy tutaj wpisali także tą datę, bo ona ma mniejsze znaczenie od co najmniej tego okresu, w której rozpoczyna się najwcześniejsza z osób, które tutaj są zarejestrowane na tym wniosku, czyli od 1 września 2022, no to 31 sierpnia jest ok. Do tak naprawdę dobrze by było wskazać datę końca zakończenia najpóźniejszej umowy, czyli 31 sierpnia 2026. 2026, sierpień, 31. Umowę mamy zarejestrowaną. Proszę zobaczyć, że teraz status tej umowy jest umowa w toku. System przepisał już wszystkich uczniów, którzy w tej umowie zostali zarejestrowani. Na karcie będziemy to oczywiście tej umowy też widzieli poprzez w zakładce uczniowie OHP. Prawda? Widzimy numer wniosku, wcześniej tu było nie dotyczy. Łączna kwota jest 0 i pozostało 0, a to dlatego, że jeszcze żadnego wniosku o dopłatę nie złożyliśmy. Te dwie osoby widzimy pod kartoteką danej umowy, ale równie dobrze możemy ją zobaczyć na innej zakładce, która też jest elementem modułu właśnie refundacje, bo wystarczy tutaj wejść i proszę zobaczyć, że te dwie osoby już są jakby rozbite Niezależnie od tego, że tak naprawdę są w tej samym wniosku, w tej samej umowie. I tutaj będziemy mogli sobie oglądać kwoty łączne, które wynikają z refundacji już w rozbiciu na te dwie osoby. Dobrze. Nie pozostaje nam nic innego, jak wejść teraz w ten guziczek akcji, który tutaj nam się pojawia, ponieważ status się zmienił na właśnie, że jest już ta umowa, to w tym momencie możemy wykorzystać tylko i wyłącznie formularz refundację OHP. Refundacja OHP to jest nic innego jak wyłapanie wszystkich tych miejsc, w których, czy okresów, dla których jeszcze ta refundacja nie została rozliczona, a w wyniku podpisanej umowy możemy to rozliczyć. Proszę zobaczyć, że jest tutaj tylko i wyłącznie pani Agata Dąbrowska, bo tak jak powiedziałem, ta druga pani może być dopiero od 1 października, ponieważ jej okres umowy jest tak zdefiniowany, że pierwszym okresem rozliczenia może być wrzesień, a żeby on się pokazał na tym ekranie, no niestety wrzesień już musi minąć. Mamy sierpień, więc ona nie będzie tutaj widoczna. Jest w klasie pierwszej i pierwsza rzecz, która tutaj się jakby nasuwa, to proszę zobaczyć, że stawki miesięczne, które publikuje prezes GUS, są jakby automatycznie tutaj już wpisane. My jako dostawca Merlina to pilnujemy, czyli za wrzesień roku 2022, październik i listopad, te stawki będą w takiej wysokości. Z kolei za grudzień, styczeń i luty stawka została podniesiona i ona wynosi 324,03. Za marzec, kwiecień i maj będzie 336,67 i tak dalej. Tutaj Państwo już nie muszą weryfikować i sprawdzać, jakie są stawki ogłoszone przez GUS, bo to jest jakby elementem systemu Merlin i tym tutaj zajmujemy się my, więc domyślnie będą się podpowiadały takie, jakie tutaj widzimy. Dosyć istotnym elementem była kartoteka rzemieślnika, dlatego że ta składka ZUS procentowa, tutaj jest 16,9 szkodowego, będzie się nam podpowiadała właśnie w tym miejscu, dlatego na karcie tego rzemieślnika dobrze jest to sobie pilnować. System podpowiada kwotę refundacji wyliczoną z tych tutaj parametrów, które widzimy. Jeżeli w którymś miesiącu było jakieś chorobowe, to wpisujemy tutaj to wynagrodzenie chorobowe. System automatycznie wszystko sobie dalej będzie przeliczał. Co jest ważne, program komputerowy sprawdza okres trwania umowy o praktyczną naukę zawodu. I dla pani Agaty Dąbrowskiej wrzesień roku 2022 był pierwszym miesiącem i pokazuje go na czerwono, dlatego że czasami może to nie być pełny miesiąc i żeby użytkownik systemu mógł bardzo łatwo wyłapać, który to jest miesiąc początku lub końca umowy, bo koniec umowy dokładnie tak samo będzie na czerwono, to wtedy właśnie łatwo zobaczyć, czy to jest już pełny miesiąc, wrzesień 2022, czy może tylko jakaś jego część.
Bo tutaj mamy datę rozpoczęcia umowy i datę zakończenia umowy o praktyczną naukę zawodu. Jeżeli jest część, to należy wtedy tak samo część stawki miesięcznej wprowadzić tutaj. Nastąpi przeliczenie takie, jakie powinno nastąpić właśnie dla tej części okresu, którą tutaj sobie wprowadzimy. No i teraz tak naprawdę wniosek o płatność dla tej pani Agaty możemy złożyć albo dla wszystkich tych miesięcy, które są tutaj, albo możemy zrobić tak, że tak naprawdę na samym początku wnioskujemy tylko i wyłącznie o załóżmy 2, 4, 5 miesięcy, tak? Stosujemy wniosek o dopłatę refundacji taki, jaki sobie wcześniej w szablonach wprowadziliśmy. Może to być wniosek, który my jako Netsoft24 Państwu dajemy jako wzorcowy, ale równie dobrze może to być wzorzec, który Państwo sami tutaj sobie przygotują i my tylko podstawimy pod jakby Państwa profil. Robimy zapisz, co oznacza, że tak naprawdę w tym momencie w dokumentach powinna pojawić się następna pozycja refundacja wypłata. Refundacja wypłata to jest nic innego jak właśnie ten wniosek, który przed chwilą zarejestrowaliśmy, który drukujemy i wysyłamy do OHP. On ma jakieś tam, można powiedzieć, swoje treści. Tutaj na niebiesko, tak pod potrzeby, można powiedzieć, tej dzisiejszej prezentacji ten wniosek został zdefiniowany tak, żeby było widać, że te wartości mogą być wprowadzone z programu komputerowego, z zasobów Merlina. Tutaj mamy poszczególne miesiące, wrzesień, październik, listopad, grudzień, które tak naprawdę się nam tutaj pokazują, jaka to jest kwota rozliczenia. Jeśli czegoś nie ma lub coś trzeba by było uzupełnić, to oczywiście to robimy już na tym formularzu. Drukujemy, wysyłamy i już. W programie na zakładce, na karcie tej umowy, na zakładce uczniów proszę zobaczyć, że pani Agata Dąbrowska w wyniku tego wniosku otrzymała, można powiedzieć, już tutaj pewne wartości, bo ten wniosek spowodował, że łączna kwota dofinansowania z tytułu tej refundacji jest taka i pozostało do rozliczenia dokładnie w takiej samej kwocie, bo jeszcze nie było tej wpłaty. No i tych wniosków o płatność możemy właściwie stosować tyle, ile potrzebujemy. Proszę teraz zobaczyć, że możemy to zrobić do lipca 2023 roku, a to dlatego, że tak naprawdę mamy 18 sierpień. Sierpień nam się tutaj pojawi dopiero od 1 września 2023 roku, dlatego że no, w sierpniu mogą być jeszcze nieobecności, które należy zarejestrować i wniosek, w którym byłby sierpień, prawdopodobnie by nie przeszedł, OHP by go odrzucił. Ja tutaj zarejestruję wszystkie te pozostałe miesiące, które są zaległe jakby z automatu wszystkie, żeby mieć już taką sytuację całkowicie wyczyszczoną. Prawda? Teraz pojawił się drugi dokument, wniosek z tymi pozycjami, które zawnioskowaliśmy. Znowuż go sobie bierzemy, drukujemy. W tych wnioskach oczywiście będą tutaj poniżej poszczególne miesiące, tak jak sobie tutaj zdefiniowaliśmy. No i co? I czekamy na to, aż ta refundacja do nas wpłynie na konto. Wcześniej tutaj jeszcze pokażę to, że te rozliczenia dla tej pani pojawiły się w podzakładce rozliczeń, czyli tak naprawdę zawnioskowaliśmy dwoma wnioskami o miesiące wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, aż do lipca. I teraz, jeżeli byśmy sobie tą refundację OHP uruchomili, no to niestety wniosek o refundację będzie pusty, on tutaj nie zrealizuje się, no bo nie ma co właściwie w tym momencie jakby realizować. Teraz tak naprawdę mamy sierpień i co się stanie? No, właściwie warto by było wykorzystać formularz, który panią Agatę Dąbrowską przerzuci do klasy drugiej, czyli ma tą promocję i w wyniku tej promocji pojawi się w klasie drugiej, a to jest istotne, bo prezes GUS ogłasza składki w tych kwartałach, o których przed chwilą mówiłem, i one są zależne od klasy, w której dana osoba jest. W klasie pierwszej jest mniej niż w drugiej, a najwięcej jest w klasie trzeciej. Dlatego stworzyliśmy taki formularz, który w sposób trochę seryjny wprowadzi nam jakby tą promocję na zasadzie jakby wypełnienia tego formularza. Ja może zrobię tutaj w ten sposób, że wszystkie umowy, które rozpoczęły się po dacie od 2019, a kończą się, i tutaj możemy dać jakąś dalszą datę, żeby było na pewno. Wszystkie osoby, które są w klasie pierwszej, będą promocję miały do klasy drugiej i jednocześnie jest zawężenie, że u rzemieślnika, który nazywa się NetCRM Andrzej Szymczyk. I między innymi teraz proszę zobaczyć, że tutaj mamy umowę z klasy z roku 2022, tutaj mamy z klasy 2020, z roku 2023, więc ta pani dopiero będzie w klasie pierwszej, a ta właściwie od września zacznie klasę drugą. Więc w takiej sytuacji odklikamy sobie tutaj tą panią, bo tak naprawdę promocja z klasy pierwszej do drugiej dotyczy tylko pani Agaty Dąbrowskiej. Jeżeli tak zrobimy, to w tym momencie automatycznie ona się pojawi w klasie drugiej.
A ten formularz możemy wykorzystać nie tylko do jednego rzemieślnika, to już przy okazji pokażę, tylko tak naprawdę wystarczy tutaj nie pokazać żadnego rzemieślnika, pokazać z klasy pierwszej do klasy drugiej i nagle pojawia się cała lista wszystkich osób, które tak naprawdę powinny mieć już promocję do wyższych klas. Te, które są w roku 2020, teoretycznie już powinny skończyć tą naukę, ale to szybciutko moglibyśmy sobie zaktualizować tym formularzem w bardzo szybki sposób. Tak samo możemy zobaczyć promocję z klasy drugiej do klasy trzeciej, u których rzemieślników, którzy powinni być widoczni. Z klasy trzeciej do zakończenia umowy są tylko takie dwie osoby i właściwie można powiedzieć w ten sposób bardzo szybko weryfikujemy, który uczeń jest w której klasie. Wracamy do modułu refundacyjnego. Proszę zobaczyć, że tutaj w tej chwili mamy tą umowę na tych dwóch uczniów, z której mamy 4229,39 zł złożone we wnioskach, pozostało do opłacenia dokładnie tyle samo. No i przychodzi ta płatność, przynajmniej z jednego wniosku. Dobrze by było ją zarejestrować w systemie. Możemy to zrobić, bo proszę zobaczyć, tutaj mamy na przykład taki dokument, formularz wniosek OHP, w którym system pokazuje dokładnie wszystkie jeszcze nieopłacone wnioski o płatność. I między innymi są te dwa, które już wcześniej były na dzisiejszej właśnie tutaj sesji szkoleniowej na tym filmiku zarejestrowane. Ta pierwsza, załóżmy, że zostaje zrealizowana. Widzimy, których miesięcy dotyczy, czyli od września było od września do stycznia. Jakie były kwoty? Tutaj daliśmy jeszcze możliwość weryfikacji tych kwot, bo czasami OHP niekoniecznie musi wypłacić dokładnie tyle, ile było we wniosku. I tak sobie naprawdę możemy sprawdzić, zobaczyć, jaka to jest kwota, z jakich miesięcy spłynęła i ile spłynęło i wtedy dopiero zarejestrować tą końcową kwotę. Jeżeli to jest dokładnie to samo, jeżeli ta kwota, którą tu widzimy, jest dokładnie taka, jaka kwota przelewu, to znaczy, że nie było żadnych rozbieżności co do wniosku o płatności. Możemy to zarejestrować, robimy zapisz. Proszę zobaczyć, że w tym momencie mamy coś takiego, że ta umowa łącznie zawnioskowaliśmy o 4229 zł, a pozostało do rozliczenia już tylko 2392 zł. Jeżeli byśmy sobie popatrzyli na karcie tej umowy, to byśmy też widzieli to samo, ale już w rozbiciu na poszczególnych uczniów. Jeżeli teraz popatrzymy sobie na wypłaty OHP, to w tym momencie będzie już tylko jedna płatność, którą o którą zawnioskowaliśmy, a która jeszcze nie spłynęła. No i w ten sposób widzimy tutaj wszystkie płatności zawnioskowane, które powinniśmy otrzymać. Teoretycznie powinniśmy pracować w taki sposób, aby ta lista tutaj była jak najkrótsza, bo to oznaczałoby, że wniosek, który złożyliśmy, został opłacony i te pieniądze już spłynęły na nasze konto. Dobra, to teraz jeszcze wracamy do refundacji i proszę zobaczyć, że w bardzo łatwy sposób możemy sobie teraz zarządzać tymi informacjami, które tutaj są. No bo chcielibyśmy zobaczyć wszystkie te umowy, w których do rozliczenia pozostało jeszcze coś więcej niż 0 zł. No bo te, jak mamy 0 zł, to znaczy, że płatność spłynęła. Ta kwota została uregulowana, na naszym koncie jest, bo pozostało do uregulowania przez OHP 0. Więc wystarczy tylko w wyszukiwarce, w polu pozostałym zrobić pozostało, czyli w tym polu, zrobić coś takiego, że pokaż wszystkie te rekordy, które tutaj widzimy na ekranie, w których pozostało więcej niż złotówka. A żeby było więcej niż złotówka, robimy jeden średnik i jak za średnikiem pozostawimy pustą wartość, to znaczy, że tak naprawdę pokaże nam dokładnie wszystkie te, które mają coś więcej niż tak naprawdę 0 zł, czyli co jeszcze pozostało do rozliczenia. I ta lista, którą tu widzimy, jest dokładnie tą samą listą, którą widzieliśmy tutaj w wypłacie OHP, kiedy wybieraliśmy i oglądaliśmy sobie tą listę tutaj w tym miejscu, bo gdyby te płatności nam spłynęły, to tak naprawdę na refundacjach te elementy, które tutaj są, miałyby pozostało do rozliczenia 0 zł. To by było wszystko, jeśli chodzi o rozliczenia płatności. Myślę, że to jest taki scenariusz, który bardzo Państwu pomoże. Jest to dosyć łatwe i czytelne do tego, żeby te wnioski sobie składać i na bieżąco śledzić i rozliczać. Ja bardzo dziękuję za dzisiejszą uwagę. Polecam się oczywiście do tego, aby Państwo przeglądali nasze wcześniejsze filmiki dotyczące refundacji, a także innych modułów. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.